Witam wszystkich. Dzisiejszy odcinek to będzie taki, taki vlog yy, do posłuchania bardziej. Nie będzie na co popatrzeć. No, ale mówię, mam kamerę, muszę włączyć, powiedzieć co nieco o sytuacji, jakiej, w jakiej teraz jestem. Znaczy no, szukam, ogólnie szukam ciągnika, jak wiecie. John Deere'a. Już patrzę na różne, na droższe, na tańsze, na młodsze, na starsze. No jest ciężko. Jest tak ciężko o ciągnik, kupić ciągnik. To nie sztuka kupić ciągnik. I znaczy no, nie sztuka kupić ciągnik, bo ciągników jest y, masa. Zjeździłem już całe lubelskie, no teraz jadę na Białą Podlaskę. Jestem teraz właśnie mm, między Włod-, no, za Włodawą jestem, w, jadę w stronę Białej Podlaski. Pod, Podlaskiej, Białej Podlaskiej, tak się powinno chyba to wymawiać. Ale jestem też w terenach yy, Pawła z kanału Pawnic czternaście. No i też zamierzam, yy, nie ukrywam, że zamierzam tam do niego zajechać, przywitać się. Co na temat ciągników? Yy, wczoraj oglądałem odcinek yy, Joker Farma, tam jak on nagrał u, u pana Irka. Yy, Pozdrawiam pana Irka, bo bardzo go lubię, bardzo lubię go posłuchać. Yy, Mądrze gada, miło się go słucha. Yy, Ma mniej, mniej więcej takie, takie same spojrzenia na, na sprawy, takie sprawy takie no rolnicze, techniczne, jakieś tam sprzętowe, mniej więcej taki, takie jak ja. No i, i też tam, no też tam właśnie ma problem, znaczy problem jak problem, tylko po prostu kupił używaną renówkę, no i, i po prostu mu-, musi ją doprowadzić do porządku, że tak powiem. Ja też tak mam, kupuję jakieś tam yy, używane, stare, jak to się mówi, graty i, i też staram się doprowadzić to do jakiegoś porządku. Więc tak, oglądałem w ostatnim czasie różne modele, większe, mniejsze, siedemdziesiąt siedem zero zero, siedemdziesiąt siedem dziesięć, sześćdziesiąt osiem dwadzieścia, sześćdziesiąt sześć dwadzieścia, nie wiem, już tam naprawdę, sześćdziesiąt osiem dziesięć, no przeróżne ciągniki oglądałem.
W różnych cenach i powiem wam tak, czy ciągnik jest za osiemdziesiąt tysięcy, czy ciągnik jest za sto tysięcy, czy ciągnik jest za sto czterdzieści tysięcy, w każdym jest coś do zrobienia. W innym są jakieś pierdoły, mniejsze, większe. Wiecie, yy, mechaniczne sprawy, mechaniczne sprawy, jak to się mówi, można to wszystko naprawić, tylko wiadomo, to jest czas i pieniądze. Ale na przykład takie zużycie wnętrza w niektórych ciągnikach, takim na przykład y, dwa tysiące drugi, czwarty, no to niby nie są jeszcze tak tragicznie stare te ciągniki. Są stare, ale na pewno są dużo młodsze niż, niż te, co ja mam i no, niż te na przykład z dziewięćdziesiątych, z dziewięćdziesiątych lat. I te młodsze często są tak w środku zużyte, znaczy zużyte jak zużyte, no zużyte, może też i zdewastowane, można tak powiedzieć, połamane, dużo rzeczy połamanych, brakujących. Często to są, pochodzą te ciągniki z jakichś ferm, w których, no wiecie, no czuć, yy, że, że jeździł w jakiejś, przy jakiejś tam hodowli zwierząt, w środku czuć przeważnie to. No i do czego jeszcze zmierzam? Tutaj patrzę, i zawsze jak przejeżdżam koło tego pola, to właśnie widzę, że tutaj ktoś w striptilu sieje i to bezpośrednio w ściernisko. O, są takie du- duże kawałki tutaj. Kto jest z tych terenów, to pewnie zna te miejsca. No ale nic. Yy... Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jadę na tą Białopodlaską, Białopodlaskę trzeci, czwarty raz. Bo tak wychodzi to po drodze, wszystko, znaczy po drodze, wychodzi to tak różnie, zamiast, no, nie da się, nie dałoby mi się tak raz pojechać, bo cały czas coś innego mi się, koncepcja, że tak powiem, mi się zmienia. No i nawet mówię już, kurczę, dołożyłbym nawet ten, no ale nawet te za sto czterdzieści tysięcy ciągniki nie są idealne. I co najgorsze, te ciągniki po sto czterdzieści tysięcy, na przykład taki sześćdziesiąt osiem dwadzieścia, on ma osiem tysięcy godzin, a wygląda, a wygląda z zewnątrz, po ramionach podnośnika i po kabinie, po, po środku można zobaczyć, na dużo więcej. Oglądałem taki ciągnik ostatnio w okolicach, wczoraj nawet, w okolicach Kraśnika sześćdziesiąt osiem dziesięć, on miał trzynaście tysięcy godzin. No ja mówię, kurczę, i te, ten y, porównywalnie wyglądał, tak samo wyglądał, znaczy można porównać z wyglądem zużycia i zewnętrz, zewnętrznym i wewnętrznym z tym, co ma osiem tysięcy godzin.
No i, i co, i co w związku z tym? Nie mogę sobie pozwolić na razie na taki ciągnik za sto czterdzieści tysięcy, bo jak wiecie, na jesieni będę, będę brał, yy, będę kupował pole, będę brał kredyt. No i jak wezmę, kupię to pole, to na pewno nie, w, w najbliższym czasie nie będę mógł sobie pozwolić na, na kupno ciągnika. Nie będę mógł sobie pozwolić na kupno ciągnika przez najbliższe no kilka lat. Jak wiecie, nie, no ten, ten mój trzydzieści sześć pięćdziesiąt nie daje rady. Patrzyłem na takie większe, no ale to trzeba dać sobie, yy, jak to się mówi, trzeba dać dupie siana i, i spojrzeć racjonalnie i kupić ciut, y, większy od tego, aby mocą ciut większy i podnośnikiem, żeby dawał radę do tego siewnika. No i oglądam ostatnio, rozglądam się, y, tak już bardziej za właśnie, y, za sześćdziesiąt osiem dziesięć, o coś w tym stylu. No i oglądałem wczoraj w okolicach Kraśnika za osiemdziesiąt tysięcy taki ciągnik. No i było bardzo, bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Bardzo dużo rzeczy do zrobienia i, i dałem sobie spokój. I ten mój, mój taki kolega ze mną był. Mówi: Arek, to nie jest ciągnik dla, dla ciebie. Jak chcesz taki już do remontu, to kup, ale w odpowiedniej cenie. No i jadę właśnie taki dzisiaj oglądać, taki sześćdziesiąt osiem dziesięć. Dużo, dużo niższej cenie. Może po oględzinach, po, po, po tym wszystkim, y, wam powiem, jak to, jak to, co tam, y, wyglądało, jak to, czy, czy, y, czy, czy, czy wart jest tych pieniędzy, czy nie jest wart. Jest ciągnik do zrobienia, prawda? Niby ma dziewięć tysięcy dziewięćset godzin przepracowane, czyli też swoje już tam zrobił. Też coś tam trzeba będzie z nim, nim poprawić. No i jadę go oglądać, że tak powiem, na razie samemu, czy, czy warto, czy warto będzie wydać te pieniądze. Na pewno są cztery łyse opony, jest, są ramiona do podnośnika do zrobienia i, i jeszcze tam parę jakichś pierdółek. No ale zobaczymy. Także wiecie, na razie bym kupił taki, aby dawał radę, żebym i też i dawał radę w siewniku, ale żebym też nie musiał zmieniać zaraz wszystkich maszyn, prawda? To, to nie sztuka kupić ciągnik sto siedemdziesiąt koni, tylko po prostu nie, be-, nie będę miał co do niego, że tak powiem, zapiąć, bo czteroskibowy pług będzie za mały, agregat ścierniskowy dwa i sześć metra będzie za mały, co jedynie będzie tylko do ten, do, do tego zestawu siewnego. Yy, I to tylko do zestawu, bo do talerzówki trzymetrowej to też talerzówka trzymetrowa też będzie do stu siedemdziesięciu koni za mała, prawda? No i także na razie się oglądam za takim modelem, aby na razie mm, na razie właśnie taki by mi wystarczył. A co, co jeszcze? Może by był taki krok, to był taki, taki krok dalszy w moim życiu, po prostu w Poznaniu, w Poznaniu od, od, od strony warsztatowej serii sześć. Po prostu jak będzie coś do zrobienia, to będę musiał to zrobić i, i się tego nauczyć, że tak powiem. Może nie na, na, na swoich błędach, bo tam na pewno będę, będę tam podpytywał kolegę, który się na tym zna, co i jak, gdzie zaglądać, co robić, co wymienić od razu po zakupie. No i to tyle. Za, mam do ten, do Pawła mam trzy kilometry, za trzy minuty będę, także na razie to tyle. Jak już widzicie, już jest ciemna noc, ale mówię, dogram ten, yy, końcówkę tego odcinka i no i tak. Byłem u Pawła w odwiedzinach, tam sobie porozmawialiśmy trochę. Zdjęć sobie trochę tam porobiłem przy jego sprzętach, zresztą widzieliście już na Insta i Facebooku. Mm, co do, co do ciągnika. Co do ciągnika, to wam tylko powiem tak, że yy, no nie będę na razie, nie chcę na razie yy, powiadać o tym ciągniku. Jak już będzie u mnie na podwórku, to zrobię odcinek taki, jak ten y, ciągnik wygląda. Mm, powiem tylko, powiem tylko, że jest to seria sześć. Jest, ser-, jest to seria sześć.
Z dziewięćdziesiątego ósmego roku i, i jest to ciągnik do poprawek. Ciągnik do, do poprawek w dobrej cenie. No do takich trochę, nie wiem, no dla innych wyda, wyda się, że te poprawki są większe, dla innych mniejsze. No jest, no ciągnik jest ogólnie do, no, do poprawek, no do, nie wiem, czy można użyć słowa do remontu, bo ogólnie jest sprawny jako tako, mechanicznie jeździ, skręca, zapala, skręca, jeździ, hamuje, ale jest do poprawek, no. No i na kiepskich oponach to, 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 to jeszcze mogę, mogę dopowiedzieć. No i zachęcam do obserwowania mojego kanału, jeśli ktoś ciekawy, bo na pewnie, na pewno będzie się działo. Będę się uczył tej serii sześć przy okazji tego, te, tego, tego remontu. No i na pewno jakiś to jest jakiś etap mój w życiu następny i mam nadzieję, że ten ciągnik będzie taką też wizytówką mojego kanału. No może, no teraz to na pewno nie wygląda jak, znaczy no, no teraz y, pierwszy, na pierwszy rzut oka to nie wygląda jak w ogóle wizytówka, jak, jak w ogóle jak ciągnik, ale mam, mam nadzieję, że uda mi się z niego zrobić, yy, że, że będzie wyglądał jak, jak ludzie, że tak powiem. No nic, to by było na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się w następnym. Chciałbym następny odcinek, żeby to był odcinek z prezentacji pól, bo jeszcze nie zdążyłem zrobić. A, że tak powiem, już prawie mamy kwiecień. No ale samo tam nic się nie działo przez ten cały marzec, że tak powiem. Nic, nic za bardzo nie skoczyło do góry, ani te pszenice, ani te rzepaki. No, w niedzielę dziś nadają już jakieś siedemnaście stopni u nas. Deszczyk dzisiaj popadał. Także na pewno będzie, na pewno będzie, na pewno wszystko ruszy i zacznie nadrabiać te, te straty co do, co do innych, y, innych części Polski. Ja mówię już, kurde, u Pawła ten rzepak chyba jest w większej fazie, większy niż, niż u mnie. No ale no co, co zrobisz? Nic, nic nie zrobisz. Taka natura jest, taki klimat i no i tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.